Siemka, siemka, siemka mordeczki, to jest kolejny filmik na tym kanale ze Stumble Guys. Mam full podgłośnione w ogóle. A tak naprawdę to posłuchajcie, mamy tutaj nowe wydarzenie oczywiście. A ja zdobyłem kolejnego najnowszego skinka, który chyba wyszedł nawet, bym powiedział, dzisiaj. Oczywiście mroczne koło. Zakręciłem nim kilka razy, dzisiaj już wydałem 40, chyba 45 zł, więc to i tak jakaś tam kwota. Jeszcze zdobyłem właśnie nowego specjalnego skina. Otóż witajcie na tym skinie. Już go oczywiście testowałem te skiny, chociaż ja bym jeszcze ubrał <coughs> tego skinka. Dzisiaj go testujemy razem, bo jeszcze z wami go nie testowałem, jest mega ciekawy. W ogóle to twórcy gry ogłosili, że będzie skinik, który może latać. A wygląda to taki dziadek szkielet, który będzie latać. Tego skina jeszcze nie ma w grze, więc ciekawe, czy serio on będzie. A teraz będziemy grać, więc okej. Okej, jakoś to przyszłem nawet. I powiem wam, że szczerze, nieźle. Ten skinik bardzo fajnie wygląda, tak klimatyczno, halloweenowo. Oczywiście dla was oczywiście nagrywam, mówiłem, że regularność tu będzie na społeczności, więc wiecie już dobrze, że będzie tutaj regular. Oho, ho, czyżby Rashor? No, wcale to nie wybierana gierka. Kurczę, no jaki gość, dobra, wywalę, ja też chciałem go wywalić, więc no, sorry. Jeżeli jesteś z Polski lub z Grecji, no to cię mega pozdrawiam, więc liczę, że się serio ten filmik obejrzysz.
Więc no, okej, fajnie. Nic się nie stało, a ja w ogóle to nie znam, z jakiego kraju jesteś, po prostu cię pozdrawiam. Więc teraz lecimy dalej. Teraz uwaga, co będzie, jaka będzie kolejna mapeczka. No, może będzie blok, to może tam jakiś nowy Nie, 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 nie. Mordeczki, nie mylicie się raz. Co? A, wiem, co to było, dobra. Lag ten, bo jeszcze nie wiem, teraz wam pokazałem kolejnego laga, że się da jakby zrespić sam na podłodze. Mega fajny skinik, kto go tworzył, mega pozdro dla wszystkich. A przy okazji to twórcy gry mi powiedzieli, że jeżeli chcę mieć czerwony nick, już miałem rangę kreatora, jakby ktoś nie wiedział, bo miałem ten tester kolejnej wersji, byłem raz, to może o tym nie nagrałem nawet filmiku. Chociaż ja mam jeszcze kilka mitów, które będziemy dzisiaj testować, ale jak na razie... A, sorry, bo nie zauważyłem. Dobra, to teraz zrobię... A dokładnie to mit polega na tym, że wchodzicie sobie w dostosuj. Tego mita sam wymyśliłem, pewnie każdy go zna, ale ja i tak go pokażę. Popatrzcie się. Mamy tutaj tego skina od właśnie, którego ja mam odblokowanego, czyli Springlesa. Jeżeli go odwrócimy, to wiedzieliście, że on ma tutaj gwiazdki. Czy przynajmniej no gwiazdki ma normalnie. A że ta panda, widać tutaj na obrazku, że jakby miała taką maskę. Nie wiem, czy wy to widzicie, więc jakby co to sorry, jakby tutaj nie było widać tego, jakby ktoś mi powiedział, że tego nie widzi. Ale ja to troszkę tak widzę, no może, no okej, no. Albo że przynajmniej gościu tutaj ma niedociętą jakby tą właśnie, a nowy skinik, który będzie dopiero dodany zaraz w grze, będzie miał taką naciętą tą, więc no to też taki micik mały. Mamy jeszcze tutaj coś właśnie do powiedzenia, no raczej nie. Więc Martyni, ja oczywiście odpowiem na kolejne pytania widzów. Nikt oczywiście mi nie wysyłał komentarza, ale było kilka innych komentarzy. Jeden gość się pytał właśnie kilka dni temu, to omawiałem. Czemu gram sam? A ja mu opowiem, że nie gram sam, bo mam swoich znajomych tutaj. Więc no. Ogólnie to mam też dużo żetonów, które musimy też wydać, więc uwaga, raz kręcenie. Niestety mogę dołączyć się wiadomo do gry, bo no wiecie, wiadomo, że dzisiaj tego skinka.
Dynamitron, którego już mam, prawie, prawie by był. Tylko że się cieszę z nowych spelczerków, wiecie, bo ja mnie już te skinki, które ja mam, to mnie nie przejmują. My kręcimy drugi raz. O, może będzie to spelczer. Ej, może będzie! Nawet nie było blisko. Ja myślałem, że to będzie to kręcenie takie, że jest blisko ten spelczer. Tylko że nie mam co kręcić tym kołem, bo i tak no już mam z niego te skiny, więc jeszcze mamy oczywiście ofertę za 1800 klejnotów, gdzie mamy tego skinka, ale ja już je wszystkie mam, nawet bo mogę wam pokazać. Więc lecimy dalej. O proszę, tutaj mamy tego Fire Smoka. Chciałem tylko sprawdzić, ile się to nagrywa. Mam oczywiście dużo koronek, bo oczywiście wygrywałem, gdy wy się na to nie patrzyliście. Więc mordy, też pozdrawiam wszystkich. A ja wam mówię na rana dzisiaj. Widzimy się raczej jutro albo pojutrze. No kiedy się pojawi filmik, kiedy będę miał czas, to oczywiście będę nagrywać, więc obserwujcie i nara!